Nie pomijaj. To wielka sprawa dotycząca Twojego ostatecznego przeznaczenia. Koniecznie zobacz koniec. Nadszedł czas końca dni ostatecznych i wszyscy z niecierpliwością czekamy na powitanie Pana i bycie pochwyconym przez Pana do Królestwa Niebieskiego. Jacy ludzie wejdą do Królestwa Niebieskiego? Pan powiedział, nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto wypełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Co to znaczy wypełniać wolę Ojca? Oznacza to być w stanie słuchać Bożych słów w rzeczach, które się wydarzają i wykonywać je zgodnie z Bożymi słowami, w stopniu posłuszeństwa Bogu i miłości do tego, co Bóg mówi. Teraz, chociaż jesteśmy w stanie odmawiać różaniec, z niecierpliwością oczekiwać na mszę świętą, przestrzegać czterech zasad Kościoła Świętego, kochać naszych wrogów, modlić się za naszych chorych przyjaciół i tak dalej. Ale nadal często możemy grzeszyć wbrew sobie. Wciąż możemy kamać i oszukiwać dla zysku, zazdrościć i kłócić się z innymi, osądzać się nawzajem. W obliczu nieszczęść stajemy się zniechęceni i rozczarowani Panem, a nawet sprzeciwiamy się Bogu i nie jesteśmy Mu posłuszni. Czy jesteśmy tymi, którzy czynią wolę Ojca? Czy mamy kwalifikacje, by wejść do Królestwa Niebieskiego? Jak więc możemy przestać grzeszyć i stać się ludźmi, którzy wypełniają wolę Ojca Niebieskiego? Kliknij niebieski link WhatsApp na mojej stronie głównej. Dołącz do naszej grupy studyjnej za pośrednictwem niebieskiego linku u góry postu, a będziemy dzielić się z Tobą Słowem Bożym i wspólnie zgłębiać tajemnice.